Auto Uwrocia i podstawowe jego funkcje, czyli U-turn w praktyce oraz kilka dodatkowych informacji. Zapraszamy do filmu.
I teraz auto Uwrocia. Żeby skorzystać, to tutaj mamy. Przede wszystkim musimy je włączyć. I zawracanie według czego? Linia AB, no to będzie nam zawracał od punktu A do punktu B. W lewo i w prawo na tej długości. Ale pola byśmy musieli mieć idealnie w prostokącie, w kwadracie, żeby to wychodziło. A tak to będziemy według granicy, czyli do granicy ma dojechać i zawrócić. Bo kształt pola jest nieregularny w jakiś sposób. Przy ostrych kątach dojazdu to też to nie będzie idealnie funkcjonowało. Następnie rodzaj zawracania, czy ma równo w bombkę, czy w pół rozcięte takie jabłko ma zawracać jedną stroną, a drugą już wprowadzać się prosto. Promień zawracania, czyli według skrętu chcemy naszego ciągnika czy na maksa, to tutaj musimy wyczuć. Wprowadzamy szerokość odpowiednie, czy 20 metrów ma lekkim łukiem wprowadzać, czy też ostro. Następnie w którą stronę pierwszą ma zawrócić. Typy zawracania, oprócz zawracania w U, mamy tryb jednokierunkowy, czyli ciągle będzie w pętelkę zawracał ileś przejazdów i później przechodzi znowu w tę samą stronę, kolejne pole tworzy w tą samą stronę, lub alternatywne, czyli tak jak tu jest pokazane, 6 przejazdów jedzie w lewo, a później przechodzi i jedzie kolejne przejazdy w prawo i robi przemianę raz w lewo, raz w prawo. W zależności też od której strony rozpoczniemy. Powiedzmy, że w U, czyli jak będzie z opryskiwaczem i co pierwsza, no to będzie jechał tak prosto, tamte 12 metrów i wjazd. My tutaj robimy, że ma pominąć jeden wiersz, czyli co drugi przejazd, żeby był, jeden. I następnie odległość od granicy. W zależności czy mamy półzawieszany, czy zawieszany sprzęt, no to musimy wziąć pod uwagę, co nam z tyłu wystaje. Czyli jak pług i mamy płoty gdzieś, no to auto Uwrocie nie będzie wiedziało o tym, że pług z tyłu nam za granicę wystaje i coś nam zabierze, więc lepiej ten odstęp zrobić większy. No i tutaj czas zawracania, czyli kąty takie, szybkość skręcania. I też jak mamy siłę obrotową kierownicy ustawioną na minimalną, to może przy dobiciu do oporu odbijać, albo musimy rozłączać autoprowadzenie, to albo musimy tutaj zwiększyć siłę obrotową w parametrach, albo tutaj odpowiednio te czasy tak wyregulować, żeby tak mocno nie skręcał do pełnego skrętu.
No ale to kwestia do pobawienia się, bo każdy arbitrol i hydraulika działa inaczej, te czasy są różne. Każdy swój sprzęt musi tutaj sprawdzić. No to lecimy. To było auto Uwrocie. Dodatkowo odnośnie auto Uwroci w parametrach bezpieczeństwa, czyli tutaj bezpieczeństwo, musimy podnieść tutaj prędkości, maksymalna prędkość autozawracania na 10, to jest maksymalnie, bo 12 byśmy chcieli zrobić, to już nie idzie. Prawdopodobnie no, tylko do 10. I tutaj te prędkości, bo przy większych prędkościach nam komunikat wyświetli, że autozawracania nie załączy, bo jest za duża prędkość. Także tutaj odpowiednio trzeba sobie dostosować do swoich potrzeb i jedziemy. Teraz jeszcze będzie trzeba alarmy wyłączyć, bo albo ściszyć tutaj sobie. Może najlepiej ściszyć, bo komunikat się przydaje. I to jest bardzo ciekawych i fajnych funkcji. Mamy tutaj funkcję prowadzenia, gdzie ustawiamy parametry kierownicy, szybkość pociągnięć i reakcję, długość ich pociągnięć, tak na szybko. I mamy trzy też gotowe do zapisania możliwości całego ustawienia autoprowadzenia, czyli możemy sobie ustawić na przykład dodatkowe wewnętrzne parametry pod opryskiwacz, powiedzmy, pod talerzówkę, inne ustawienia do innych prędkości i tam powiedzmy podsiewnik, gdzie albo z czymś zawieszanym jak jedziemy, z czymś w ziemi. Mamy trzy takie gotowe można powiedzieć profile. I żeby je tutaj przestawić, wchodzimy w tą linię prostą i tu jak gdyby te mamy trzy okienka, to są te trzy profile. Takie gotowce, które od razu możemy sobie przejść z jednego kąta na drugie i mamy od razu inny rodzaj prowadzenia. I ważna rzecz, żeby te funkcje i w ogóle cokolwiek, co robimy, przestawiamy przed przestawieniem, nagrać sobie albo film z ustawień, bo tutaj można przywrócić akurat w tych trzech polach do ustawień domyślnych, ale gdzie indziej takie funkcje zrobić sobie nagranie parametrów lub zdjęcie, żeby później wiedzieć, w którym miejscu do czego wrócić, a nie rozkalibrować wszystko tak, że na końcu nie będzie działało jak należy. I idąc dalej, tutaj wchodzimy i co tutaj się liczy? Na przykład w pierwszy możemy zrobić, że przy dużych prędkościach agresywność dojeżdżania do linii może być większa i też tutaj górne agresywność przekraczania linii. Też nie należy z tym przesadzać, bo jak będzie ostro do linii dążył, później przestrzeli się za linię i będzie też falował. Znowu jak ta agresywność będzie niższa z tych dwóch parametrów, tak tutaj jest w drugiej opcji w standardzie, no to on będzie długo jechał, tam powiedzmy 15 metrów i spokojnie sobie dojeżdża do linii prowadzącej, łagodnie, żeby jej nie przekroczyć i według niej się prowadzi. No i w trzecim standardzie 100, czyli taki bardzo szybki, reaktywny, znaczy tutaj 70 jest i agresywność też, te dwa parametry, ten i ten, możemy sobie poedytować i też agresywność przekraczenia linii. Tutaj jest też moment obrotowy silnika, czyli zerwanie jego w tych parametrach i jeszcze dodatkowe inne płynności i tak dalej. Ale mówię, bardzo ważne, żeby tych parametrów, bo tutaj już nie ma przywrócenia do domyślnych, nie poprzestawiać tak, żeby to wszystko gdzieś nam uciekło, bo na pewno w pracy zapomnimy, co było, co przestawiliśmy, także przed przestawieniem robić zdjęcie dla własnego bezpieczeństwa. No jak te trzy tutaj profile ustawimy, zapiszemy je, zastosujemy, to później analogicznie już mamy gotowe. Tutaj przechodzimy i na przykład sobie weźmiemy, że tutaj coś wolno jeździmy, pod wolne prędkości ustawione mamy, pod szybkie prędkości, albo i tutaj z czymś zawieszanym w powietrzu, gdzie też może być motoryka pracy, nawigacji maszyny i ciągnika cała inna. A oprócz tego to już osobno szybkość, spokojność, można powiedzieć, kierowcy, Albo jego agresywność przy większych prędkościach podciągamy, przy mniejszych opuszczamy, żeby kierownica sobie spokojniej chodziła. Takim, i niżej tu zrobimy i tutaj to ten kierowca jest taki śpiący, delikatny, a im tymi jedziemy suwakami na plus, tym jest bardzo reaktywny. I dodatkowe tam już parametry wewnętrzne. To jest bardzo fajna rzecz, bo mamy to od razu gotowca uszykowane pod daną pracę.